Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu, wam pokój, bracia i siostry. No dzisiaj myślę taki szczególny dzień, zresztą każdy dzień bez Ducha Bożego, no nie ma życia. Nie ma po prostu życia. Duch Święty daje Boże życie, wkłada w nasze serce. Zanim będę się dzielił Bożym Słowem, może przeczytam, nawiązując właśnie do tego Dnia Pięćdziesiątnicy, przeczytam takie myśli pewnego człowieka, nieznanego mi autora, na temat ziarna pszenicznego. Chrystus, pszeniczne ziarno. Pszenicznym ziarnem, które Wielki Piątek, odkupiająca świat miłość, zasiała do ziemi. Pszenicznym ziarnem, które w niedzielę wielkanocną przebija ziemię i zaczyna rosnąć ku niebu. Pszenicznym ziarnem, którego źdźbło w dniu wniebowstąpienia wznosi się ku niebu. Pszenicznym ziarnem, którego obejmująca miriady kłos w dniu Pięćdziesiątnicy pochyla się ku ziemi i rozsiewa ziarno nasienia i rozsiewa ziarno nasienia. I myślę, nie myślę, ale widzimy przez Słowo Boże, że Dzień Pięćdziesiątnicy jest to dzień narodzin Kościoła. Zresztą to widzimy, już przeczytałem w fragmentach Bożego Słowa. To Duch Boży sprawił, gdy czytamy Dzieje Apostolskie, te drugi rozdział, prawda, tylko tak już może w całości nie czytając, ale tylko tak troszeczkę przypomnę, zając dalej. Widzimy, że kiedy Duch Pański wstępuje na pierwszych uczni, kiedy przeżywają chrzest Duchem Świętym, napełnienie Duchem Świętym, wtedy Piotr, kiedy rozpoczyna swoje kazanie, mówi: i stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało i prorokować będą synowie wasi, córki wasi, młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starsi wasi śnić będą sny, nawet i na sługi moje, służebnice moje wyleję w owych dniach ducha mego i prorokować będę, uczynię cuda w górze na niebie i znaki na dole na ziemi, krew i ogień i kłęby dymu. Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie dzień pański, wielki i wspaniały. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia pańskiego, zbawiony będzie. Można by dalej czytać kazanie Piotra. Widzimy, ono skierowane jest tak naprawdę dla Izraelitów. Zresztą cały czas przez Słowo Boże, gdy tak patrzę, chciałbym się trzymać dobrze tak też i poprawności teologicznej, bo widzę, bracia i siostry dobrze czytają Słowo, rozumieją, nie chciałbym popełniać tutaj w tym błędu żadnego, dlatego wracając do tego, to może tylko napomknę, potem patrząc na większe rzeczy wskazywać.
No, największe rzeczy właśnie Duch Boży. I On zostanie dany w dniu Pięćdziesiątnicy. Chrzest Duchem Świętym przeżywają Izraelici, prozelici, ci, którzy przeszli na judaizm. Tam nie ma pogan. I to, co się spełnia, że Ewangelia jest pierw dla Żydów, a potem dla Greków. Tak naprawdę ten, można powiedzieć, dzień Pięćdziesiątnicy dla nieobrzezanych to w domu Korneliusza. Tam został wylany na pogan. Ale co przez to tylko powiedzieć, myśli, zrodzenie Kościoła. Izrael jako naród uprzywilejowany. I kiedy rodzi się Kościół, powstaje na równi, można powiedzieć, z Izraelem. O ten naród Bóg cały czas się troszczy i doprowadzi wszystko do końca. I tak samo czyni z Kościołem. To samo. Izrael jako wybrany, przywilejowany naród, tak samo jest wybrany, przywilejowany Kościół. Jest jakby na równi. Izrael Izraelem, Kościół jest Kościołem. Prawda? Ale widzimy Duch Boży, coś, co czyni. Czego dokonuje. Nowozrodzenie, nowonarodzenie. Wszystko to czyni Duch Święty. Żeby nie Duch Boży, nikt by nie przyszedł do Jezusa. To On sprawił, że powstaje Kościół. Przecież nawet te wersety Bożego Słowa, tak zapisałem w liście do Rzymian, 10 rozdział, o którym wspominałem mi, że jest powiedziane, może tak przeczytam parę wersetów. Przechodzą do Słowa Bożego, 10 rozdział i 9 werset. Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził go z martwych, zbawiony będziesz. A w liście do Koryntian, 12 rozdział, pierwszy list do Koryntian, 12 rozdział listu do Koryntian i 3 werset pisze tak. Dlatego oznajmiam wam, że nikt, przemawiając w Duchu Bożym, nie powie, niech Jezus będzie przeklęty, i nikt nie może rzec, Jezus jest Panem, chyba tylko w Duchu Świętym. Że Duch Boży sprawia to, że narodzi ludzi na nowo i stają się częścią Kościoła. I kiedy patrzę, rozmyślając na temat Ducha Bożego, naprawdę jest tyle wersetów, tyle Bożego Słowa, szczególnie Nowy Testament, bardzo dużo to objawia, to pokazuje, że trudno byłoby wszystko powiedzieć. Zresztą jeszcze będą nabożeństwa, bracia będą się dzielić, jeszcze wieczorowe będzie, też może w inne dni ci, którzy nie podzielą się, co Duch Boży czyni. Ale chcę przekazać teraz kilka tylko myśli, patrząc przez nie myśli, ale wersetów ze Słowa Bożego, które nas cudownie wprowadzają i pokazują, jak potrzebny jest Duch Święty w Kościele.
Kiedy Pan Jezus mówi w liście do Nicei i tam mówi, że kto otworzy drzwi, tego wejdę, będę z nim wieczerzał. To jest Duch Święty. Mówi o sobie, ale dzisiaj jest Duch Święty. Jeżeli człowiek nie otwiera swojego serca, nie wprowadza, żeby Duch Boży tam mógł działać, jeżeli Kościół zamyka się na działanie Ducha Świętego, to tak jakby Chrystusa usunął poza mury zborowe, poza społeczności. Co czyni Duch Święty? Prowadzi. Tylko będę czytał tak, wypisałem, ale myślę, że to będzie nas ubłogosławiać Słowo Boże. Rzymian 8:14. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Duch Boży prowadzi. Duch Święty pociesza. Jana, 14 rozdział <clears throat> i 16 werset. Ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na wieki. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi i nie zna. Wy go znacie, bo przybywa wśród was i was będzie. Duch Święty uczy. Ewangelia Jana, 16 rozdział, 13 werset. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, bo nie sam od siebie mówić będzie, lecz cokolwiek usłyszy, mówić będzie i to, co ma przyjść wam, oznajmi. Duch Święty wyposaża do służby, wyposaża darami. 1 Koryntian, 12 rozdział, od 4 po 11 werset. A różne są dary łaski, lecz Duch ten sam. I różne są posługi, lecz Pan ten sam. I różne są sposoby działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. A w każdym różnie przejawia się Duch ku wspólnemu pożytkowi. Jeden bowiem otrzymuje przez Ducha mowę mądrości, drugi przez tego samego Ducha mowę wiedzy, inny wiarę w tym samym Duchu, inny dar uzdrawiania w tym samym Duchu, jeszcze inny dar czynienia cudów, inny dar proroctwa, inny dar rozróżniania duchów, inny różne rodzaje języków, inny wreszcie dar wykładania języków. Wszystko zaś to sprawia jeden i ten sam Duch, rozdzielając każdemu poszczególnie jak chce. Duch Święty wyznacza miejsce naszej służby. Dzieje apostolskie, 13 rozdział, 4 werset. A oni, wysłani przez Ducha Świętego, udali się do Seleucji, stamtąd zaś odpłynęli na Cypr. Duch Święty uzdalnia nas do modlitwy. W liście Judy, W 20 wersecie jest zapisane takie słowo. Ale wy, umiłowani, budujcie siebie samych w oparciu o najświętszą wiarę waszą, módlcie się w Duchu Świętym. Widzimy, że bez Ducha Bożego, bez Ducha Świętego społeczność, Kościół nie może funkcjonować. Nie może. Stanie się tylko, jak wspomniałem, organizacją, nic więcej. To Duch Pański do wszystkiego wyposaża. On wszystko daje i czyni w nas i w naszym życiu, w społecznościach. Dlatego pozwalajmy, chciejmy, aby Duch Boży swobodnie działał pośród nas. To, co uczynił Chrystus dla naszego zbawienia, to samo widzimy czyni Duch Święty. Zaraz przeczytam kilka wersetów Bożego Słowa. Dlatego wszystko, co mamy w Chrystusie, to wszystko mamy w Duchu Świętym, bo Duch Święty jest Bogiem. Ojciec, Syn i Duch Święty jest Bogiem. Przeczytałem parę miejsc. Usprawiedliwienie mamy w Chrystusie i mamy w Duchu. W liście do Galacjan zapisałem sobie list do Galacjan, drugi rozdział i 16 werset. Żeby objawić im Syna swego, aby go zastosował między poganami. A, przepraszam, <laughs> drugi rozdział, tu jest 16 werset. Wiedząc wszakże, że człowiek został usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, a tylko przez wiarę w Chrystusa Jezusa. I myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków, ponieważ z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. Usprawiedliwieni przez wiarę w Chrystusa. I w liście do Koryntian, w pierwszym rozdziale, w szóstym rozdziale, pierwszy do Koryntian, szósty rozdział i 11 werset. Szósty rozdział. A taki niektórzy z was byli, aleście obmyci, uświęceni, usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego. Usprawiedliwienie i w Chrystusie widzimy, i w duchu. Pokój mamy w Chrystusie i w duchu. Filipian, czwarty rozdział, list do Filipian, czwarty rozdział, 7 werset. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. A teraz zobaczmy list do Rzymian, 14 rozdział, 17 werset.
Albowiem Królestwo Boże to nie pokarm i napój, lecz sprawiedliwość i pokój i radość w Duchu Świętym. Mamy w Chrystusie pokój, mamy w Duchu Świętym. Uświęcenie mamy w Chrystusie, mamy w Duchu Świętym. Pierw w Duchu Świętym, list do Rzymian, 15 rozdział, 16 werset. Żebym był dla pogan sługą Chrystusa Jezusa, sprawującym świętą służbę zwiastowania Ewangelii Bożej, aby poganie stali się ofiarą przyjemną, poświęconą przez Ducha Świętego. Duch Święty czyni uświęcenie w nas, to samo czyni Chrystus. Pierwszy list do Koryntian, pierwszy rozdział, drugi werset. Zborowi Bożemu, który jest w Koryncie, poświęconym w Chrystusie Jezusie, powołanym świętym wraz ze wszystkimi, którzy wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa na każdym miejscu ich i naszym. Mamy uświęcenie, mamy i w Chrystusie, i w Duchu. Tyle wersetu słowa i tyle porównania. Dlaczego? Chciałbym zachęcić i zwrócić uwagę. Nie ma życia bez Ducha Bożego. Nie ma nic bez Ducha Bożego. Dosłownie nic. Jeżeli nie by Duch Boży, nic by nie mogło się uczynić i zmieniać w naszym życiu. Tak samo jak bez Chrystusa, tak i bez Ducha Bożego. Dlatego, Kościele, dzieci Boże, zachęcam was i siebie. Starajmy się żyć w posłuszeństwie Chrystusowi. Starajmy się żyć w posłuszeństwie Duchowi Bożemu. Pragnijmy, aby Duch Boży obecny był w naszym życiu, obecny w naszych społecznościach. To tylko Duch Pański, kiedy prowadzi. Zobaczcie, On i daje dary. On i uzdalnia do służby. On daje talenty. On daje miejsce w służbie, w Kościele i wszędzie. To daje Duch Boży. Bez Ducha Bożego zrobimy sobie coś sztucznego i zimnego, które nic nie stanie się. Ale kiedy Duch Boży czyni, kiedy Duch Święty powołuje, kiedy Duch Święty uzdalnia, kiedy Duch Święty posyła, widzimy, jak w cudowny sposób rozwija się dzieło Boże. Pierwszy Kościół. Oni dobrze to rozumieli. Oni dobrze to rozumieli. Oni modlili się, oni wołali, oni oczekiwali i pragnęli, aby Duch Boży ich prowadził. Myślę dzisiaj, Kościół XXI wieku szczególnie potrzebuje działania Ducha Świętego. Szczególnie potrzebuje prowadzenia Ducha Bożego. Szczególnie potrzebuje, aby usługi, powołania, namaszczenie było w Duchu Świętym. Dary rozdawane było przez Ducha Bożego. Wyznaczenie służby, miejsca było w Duchu Świętym.
Duch Boży. Duch Boży. Tak obecny i tak potrzebny. Przecież dzisiaj składali świadectwa bracia o tym, co zmieniło się w ich życiu. Żeby nie Duch Pański, by to się dokonało. Żeby nie Duch Pański, nie tak łatwo człowiek by dochodzi do wolności, do swobody z różnych nałogów. A jeżeli wyjdzie z jednego, wejdzie w drugi. Jeżeli wyjdzie z alkoholizmu, to wejdzie w pracoholizm, albo wiesz co inne. Ale kiedy Duch Pański wyswobadza, On daje wolność, On daje swobodę. Człowiek nie musi nic tego czynić. Tego dzieci Boże, Kościele, pragnijmy Ducha Bożego, aby napełniał nas na nowo, napełniał nas, prowadził, aby na nowo ożyło to w naszym sercu, w naszym życiu. Oczekiwali, pierwsi uczniowie oczekiwali tej obietnicy. Oni ją znali. Będąc Żydami, znali ją z księgi Joela. My mogliśmy nie znać, żeśmy doczytali się. Oni znali tę obietnicę. Oczekiwali ją, nie wiedzieli, jak przyjdzie. Ale kiedy przyszła, napełniła ich serce. Duch Boży zaczął pracować pośród nich. Oni oglądali dzieła Pańskie, dzieła Boże. Duch Święty przyniósł Królestwo Boże między nimi. Królestwo Boże, które głosił Chrystus Pan, które, mówię, przybliżyło się w Chrystusie, ono wypełniło się w Duchu Świętym, kiedy został rozlany w Kościele. Zaczęli doświadczać pierwsi uczniowie cudownych rzeczy, cudownego działania Ducha Pańskiego, który dawał ich pokojem, radością, usprawiedliwieniem, napełniał ich czystością i świętością. I dzisiaj, dzieci Boże, Kościele, niech Duch Pański działa swobodnie pośród nas. Amen.